Jestem na Erasmusie w Portugalii już jakieś pół semestru, więc no mniej więcej już mogę coś o tym powiedzieć, mam już jakiś obraz rzeczywistości. Więc może zacznijmy od tego, że jechałem tutaj studiować biologię po angielsku, natomiast coś mi się nie udało i zajęcia mam po portugalsku. Czy znam język portugalski? Nie. Natomiast na szczęście jest o tyle dobrze, że udało mi się nawiązać jakąś relację z tymi, którzy prowadzą zajęcia i oni albo gdzieś tam zapewniają mi materiały po angielsku, albo ze mną dyskutują na tematy, które są gdzieś tam na wykładach czy na laboratoriach po angielsku, albo mają wręcz ze mną zajęcia indywidualne, więc jakby da się przeżyć. Wszyscy ze mną współpracują, prawie wszyscy. Otóż pan profesor z fizjologii zwierząt postanowił mnie trochę olać i podszedłem do niego po pierwszym wykładzie, żeby się go zapytać o to, jak mogę zaliczyć ten przedmiot jako student z Erasmusa, co mogę w ogóle zrobić, jak się uczyć. Pan mi powiedział, że nie zna angielskiego. Jakby okej, tu koni winie, spoko. Tak więc napisałem do niego maila. Już jak się napisze maila, to wiadomo, można używać tłumacza, jakoś da się przeżyć. Więc napisałem do niego maila, czy mogę jakieś materiały, jak będzie wyglądało ocenianie i tak dalej. No i pan mi odpisał, że oczywiście ocenianie będzie w języku angielskim, natomiast jeśli mam się uczyć, to albo mam sobie sam przetłumaczyć z portugalskiego prezentacje, które on przesyła reszcie studentów, albo, i to jest dosłowny cytat z jego maila, uczyć się z czatem GPT. Także <laughs> grubo. A jeżeli chodzi o ocenianie, to też było ciekawe, bo ostatnio miałem egzamin taki w połowie semestru właśnie z fizjologii zwierząt. On był online, w sensie jakby trzeba było przyjść na aulę, ale jakby test był na komputerze, nie trzeba było przynieść laptopa. No więc przyszedłem z laptopem, licząc na to, że dostanę jakby po prostu wersję angielską testu. No to nie jest taki problem, żeby wrzucić tekst w tłumacza, ewentualnie dać to jakiemuś innemu pracownikowi, tak, akademickiemu, żeby zobaczył, czy na pewno tłumacz dobrze przetłumaczył. Jakby no to nie jest dużo roboty, a jakby pomocne, nie? Tak więc przychodzę na egzamin, otwieram laptopa, wchodzę tam w Moodle'a i patrzę, że egzamin owszem jest osobny, przygotowany dla mnie, natomiast jest po portugalsku i podchodzi do mnie pan profesor i mówi, tu sobie kliknij tłumacza Google, przetłumacz stronę i se rób zadania, nie? <laughs> Jakby gdyby tak zrobili inni prowadzący zajęcia, to jeszcze spoko. Natomiast on był jedynym, który w ten sposób mnie potraktował. Cała reszta się jakby pofatygowała z tym, żeby coś dla mnie przetłumaczyć. Natomiast on nie, więc trochę wysłał mi taką, wiecie, wiadomość pod tytułem mam cię w trąbie, drogi studencie z zagranicy. Stąd, no, wiecie, jest jak jest.